Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, a w sumie to dobry wieczór. Zapraszam Was na przecudowny przegląd do Pepco. Jest naprawdę bardzo dużo nowości, więc zostańcie do końca. Pamiętajcie o lajkowaniu, subskrybowaniu, o komentowaniu. Komentujcie, żeby jak najwięcej osób mogło dotrzeć do tego filmu. 20 zł kosztuje ta welurowa świeczka. Następna jest tutaj i zobaczcie później, jak wypalicie tą świeczkę, jaki piękny Wam zostaje, piękny taki pojemniczek Wam zostanie. 25 zł kosztuje. Cudowne, cudowne osłonki po prawej stronie. Są też nowe te zapachy. Zobaczcie, musicie sobie zerkać w swoich sklepach. 25 zł kosztuje, bo weszło dosyć dużo tych właśnie zapachów nowych. Tu jest taki przepiękny, ale to jest chyba nowej kolekcji, bo zobaczcie, jaki piękny. Tak, nowa kolekcja, zobaczcie, tu jest nawet koc taki sam. Prześlicznie to wygląda. No ja lubię różowy, więc wiecie, no takie moje, nie? I tu macie taki zapach. Obok macie piękny koc różowy, ale powiem Wam, że naprawdę bardzo, bardzo ładny i on tutaj się tak mieni, zobaczcie, na taki złoty i już Wam mówię wymiary i cenę. 150 na 200 cm za 40 zł. Odłożę go tutaj, dobra, bo tak chwyciłam go delikatnie, dobra, okej. Ale przepiękny, zobaczcie, kupicie taki kocyk i taki właśnie odświeżacz i przepiękny prezent nawet dla kogoś na imieniny, urodziny czy na jakąś okazję. 4 dyszki kosztuje lustro, zobaczcie, jakie ładne. I tacę Wam już pokazywałam, ale zobaczcie, do tego możecie kupić tacę i jest jeszcze serwetnik, też przepiękny, pasujący do tego, 30 zł kosztuje taca. Zobaczcie, tak się prezentuje. No i jeszcze takie same są serwetniki, ale Wy wiecie, o co chodzi, na pewno. <laughs> 17 zł kosztuje piękna poszewka, zobaczcie, tak się prezentuje. Nie wiem, czy są zielone, ale podejrzewam, że na pewno są, skoro kolekcja weszła właśnie taka bordowo-zielona. No i tak to wygląda. Idziemy dalej. Pokażę Wam jeszcze fajne koszyki takie na owoce, które będą też fajnie pasowały do tych złotych dodatków, więc tu macie taki koszyk. No i ten koszyk możecie sobie zakupić za 3 dyszki. I co ja tutaj jeszcze widzę ciekawego? Jejku, jejku, jakie piękne filiżanki, zaraz Wam pokażę normalnie, nie wytrzymam dzisiaj. Uwielbiam takie przeglądy, uwielbiam. Zobaczcie tutaj, jaki macie do parzenia kawy czy herbaty, taki czajniczek i też jest z motywem złotym. Tu są te półeczki, które Wam pokazywałam. Jejku, jakie śliczne kubki wyżej. <laughs> Zaraz chyba tutaj normalnie zejdę. <laughs> Zobaczcie, jakie filiżanki, ale poczekajcie, pokażę Wam spodek i zobaczę, jaka cena i za chwilę Wam położę to, żebyście zobaczyli. Tu jest złoty.
Złoty kolor. I one kosztują 20 zł jedna, ale naprawdę robią duże wrażenie, bo jak stoją na tej półeczce, to tak ładnie to wygląda. Poczekajcie, jak ktoś lubi złoty, tak jak ja lubię złoty, no to po prostu to jest coś dla Was. Zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Ślicznie, naprawdę bardzo ładnie. A jak ktoś nie lubi za bardzo takiego błysku, to tutaj będą wyżej jeszcze kubki, ale ładne, też mi się bardzo podobają. Zobaczcie, jakie kubeczki prześliczne, z takim dodatkiem marmurowym trochę, za 15 zł. Pięknie wyglądają, naprawdę pięknie. I ta kolekcja najnowsza teraz będzie właśnie w kolorze czarno-różowym. Zobaczcie, tutaj jest różowy, to jest właśnie pasujące do tego koca i do tego zapachu, więc ja czekam na resztę rzeczy z kolekcji. Już się nie mogę doczekać, bo naprawdę prześlicznie to wszystko wygląda. Jejku, zobaczcie, już miałam odchodzić, a tu jest jeszcze taca. Jeny, nie wytrzymam dzisiaj, chyba nie wytrzymam. Przepiękne są te rzeczy. Jak ja się cieszę, że ja tutaj zajechałam. 3 dyszki kosztuje ta taca, ale jest po prostu prześliczna. No i tego złotego jest tak nawet dosyć mało, bo jest tylko tutaj na obramowaniu. Jeżeli ktoś nie lubi właśnie koloru złotego, to no to jest właśnie dla Was, jak ktoś nie lubi, bo jest bardzo mało go, ale jest po prostu przepięknie. Idziemy dalej, idziemy dalej. Dalej mamy poszewki, ale poszewki Wam pokazywałam, więc pokażę Wam tutaj dwie sztuki 140 na 260. Za 70 zł macie takie firaneczki, one są takie trochę grubsze. Są takie trochę grubsze, jejku, ale jestem podekscytowana, takie piękne rzeczy. No i zobaczcie, te miski u nas wjechały, one są też mega do robienia jakichś sałatek. No wiecie, takie miski zawsze się przydają w domu. Są różne rozmiary, tutaj jest akurat taka duża, ale widziałam też w innych sklepach mniejsze, więc jak tylko będę gdzieś nagrywać, to Wam zaraz pokażę. Idziemy tutaj, bo tu jeszcze widzę też cudowny dywan z nowej kolekcji, jejku, normalnie nie wytrzymam za chwilę, ale ten dywan jest z takiego super materiału, 80 na 120 cm za 80 zł. No i tak on się prezentuje i z jednej i z drugiej strony chyba jest taki sam, bo tak tutaj odchylam i chyba tak samo wygląda. Poczekajcie, zaraz tutaj zobaczcie, tak się prezentuje. Nie wiem, bo nie jest rozłożony, ale podejrzewam, że tak i jak ktoś lubi czarny i biały, to będzie po prostu zachwycony tą kolekcją. No bo piękna jest, naprawdę jest piękna. Ostatnie dwie były też bardzo ładne, tylko może nie w moich kolorach, a ta chyba po prostu mnie urzeknie, urzeknie mnie, już mnie urzekła. <laughs> Zobaczcie, dla naszych pupili 20 zł, takie mamy tutaj paski z takimi obruszkami na szyję. No i ubranka, słuchajcie, ubranka wchodzą już do sklepów. No i w Pepco oczywiście za 25 zł możecie kupić taką bluzę do wyjścia dla pieska, czy tam dla kotka, nie wiem, z jakim zwierzaczkiem wychodzicie. Tu jest taki sweter za 20 zł. No i taki, on jest taki golfik, zobaczcie, tak się prezentuje. Mój piesek wychodzi w zimę w takim ubranku z racji tego, że jest mu zawsze zimno i on się trzęsie. No i później w takiej cienkiej bluzie sobie chodzi po domu, chyba że jest bardzo ciepło, to mu ściągamy, nie? Ale zobaczcie, tutaj może wasz piesek albo kotek też błyszczeć. 20 zł kosztują takie szelki. No takich to jeszcze nie widziałam. <laughs> Jakbyście się gdzieś wybierali na jakąś jumpę ze swoim pieskiem, to możecie założyć takie szałowe szeleczki dla niego na przykład, nie? Dobra. <laughs> Poniosło mnie trochę, ale dobra. <laughs> Ale jestem tak podekscytowana tą nową kolekcją, że to jest po prostu szok, więc piszcie komentarze. Lajkujcie, gdzieś tam udostępnijcie, gdzie się da ten filmik, żeby jak najwięcej osób zobaczyło te filmy. Jedna z Was prosiła mnie o koce, więc tam tadadam, pokazuję Wam koce 130 na 170 cm za 25 zł. Taki różowy i one są wszystkie takie bardzo fajne w dotyku, takie grube, mięsiste. Tu jest taki, poczekajcie, 130 na 170 za 25 w kolorze szarym. Oczywiście tych kolorów jest bardzo dużo i w każdym Pepco będą pewnie inne. Tutaj pokazuję Wam akurat, jakie są. Ja jestem w Olsztynie, jakby ktoś się pytał. To jestem w Olsztynie tutaj koło dworca. Tu robię dzisiejszy przegląd, bo tak sobie postanowiłam tu zajechać. Ten kocyk jest z nowej kolekcji 150 na 200 cm za 4 dyszki. On jest też świetnie spakowany, od razu też można na prezencik dać. Tutaj te były już wcześniej, ale Wam pokażę, no bo z racji tego, że ktoś chciał, no to tak pokazuję mniej więcej. No i tutaj mamy za 4 dychy 130 na 160 cm. No i tu jest on właśnie w takie ciapki, a tu mamy w takie. Zaraz zobaczymy, czy takie same wymiary. Poczekajcie, bo chyba już tutaj ktoś to otwierał. Tak się prezentuje. No i 130 na 160 za 5 dych. Nie wiem, czy tamten tyle samo kosztował, ale dobra. Jejku, tu tyle cen Wam mówię, że ja już nie wiem, co ile kosztowało chwilę przed. <laughs> 180 na 220 cm za 70 zł. Piękny różowy koc. Zobaczcie, prześlicznie wygląda i naprawdę tak jest go dosyć, dosyć dużo. Dobrze, co my tutaj jeszcze mamy? Poczekajcie, tak go tutaj wcisnę i tak zerkam, zerkam, zerkam i tu są jeszcze takie duże. I on jest 150 na 200 cm za 4 dyszki, ale zaraz Wam pokażę, bo on jest taki, zobaczcie, że tak weźmiecie paluchami i z drugiej strony widać, więc jakby ktoś chciał taki, żeby nie było prześwitywalne, to raczej chyba polecam z tych grubszych, o z tych.
Z tych grubszych i one są zaraz 180 na 220 za 50 zł. No i to jest w kolorze szarym, ale zobaczcie, tam stoją jeszcze inne kolory. No i musicie patrzeć w swoich sklepach i grzebcie tam na dole, bo tam są cuda po prostu pochowane z tyłu. <laughs> Tu jeszcze Wam pokażę taki, to bardziej chyba będzie narzuta, 180 na 220 za 100 zł. Zobaczcie, piękne one są, po prostu piękne. Ciekawe, jak one wyglądają, jakby tak moje dzieci poskakały i pies by wskoczył, jak to by wyglądało po jakimś czasie użytkowania tego, nie? Dobra, czy my tutaj coś jeszcze mamy? Tak sobie tutaj tylko przejadę. Poczekajcie, jeszcze Wam pokażę tą poszewkę na poduszkę. 20 zł kosztuje, 45 na 45 cm. Tak się prezentuje w takie ciapeczki, kropeczki z pomponikami. Jak tam u Was zdrówko? Słuchajcie, bo mnie zaczyna boleć gardło i przytyka mi nos i nie wiem, czy już słychać, że zaczynam mówić przez nos, ale mam nadzieję, że mi się to dalej nie rozwinie i że <laughs> będę zdrowa, że będę zdrowa. Na razie wzięłam jakieś tam leki, zobaczymy jutro. Dziękuję Wam za dzisiejszy przegląd, życzę Wam dobrej, spokojnej nocy. Wpadajcie na moje vlogi, jutro chyba też zrobię jakiegoś vloga, więc czekajcie, trzymajcie się, dobranoc.